Idea, która nam przyświeca, to jest pokazanie dzieciom i młodzieży zagrożeń związanych z wodą, związanych z wydarzeniami, które są w zimie. Nazywamy to bezpieczne ferie. Kiedyś nazywaliśmy bezpieczny lód, ale dzisiaj pogoda jest taka, jaka jest ostatnie lata. W związku z tym zmieniliśmy nazwę na bezpieczne ferie. I powiem tak, że dzieci bardzo chłoną wiedzę. Takie praktyczne pokazywanie zdarzeń, które mogą się zdarzyć nad wodą, przy lodzie, tych niebezpieczeństw, pokazuje wizualnie dzieciakom, jak te zagrożenia wyglądają, jak reagować i co trzeba robić podczas tych zdarzeń, które mogą się wydarzyć.
My z doświadczenia wiemy, że statystyki pokazują, że z dziećmi mamy coraz mniej zdarzeń. Nie tylko w ruchu, ale i na stokach i w ogóle w życiu takim codziennym. Nawet szkoły pokazuje nam, że kiedy edukujemy dzieci, pomagamy edukować, bo policjanci przecież nie są pedagogami, pomagamy w tej edukacji, to zasada, czym skorupka za młodu nasiąknie, bardzo się sprawdza. Dzieci są bardzo chętne do tego, żeby tą wiedzę posiąść i nawet potem nam edukują rodziców.
Bardzo dziękuję tutaj zarówno policji, jak i Straży Państwowej, Straży Ochotniczej, leśnikom, ratownikom, bo wszystkie te służby włączają się bardzo mocno w organizację tej imprezy i właściwie to oni pokazują i tłumaczą dzieciom o tych zagrożeniach, ale też trzeba tutaj podkreślić, że duży udział mają Wody Polskie, jak również nasz sponsor, czyli Indykpol, który bardzo się zaangażował w tym roku w pomoc i dzieci po tych wszystkich pokazach będą mogły zjeść gorącą kiełbaskę z hot dogiem z Indykpolu. Jest to potrzebne, będziemy to realizować, robimy bezpieczne lato i robimy bezpieczne ferie.